Cześć i witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z dziesięcioma bodajże. Tak, z dziesięcioma książkami, które są absolutnie nieodkładalne i które aż się proszą o to, żeby przeczytać je całkowicie na raz, żeby, wiecie, zrelaksować się, zrobić sobie wieczorek z książką, z herbatką, z kakałkiem, z czymkolwiek chcecie i tylko i wyłącznie poświęcić się czytaniu. Więc już Wam pokazuję te książki i zacznę sobie może od czegoś, co jest jedną z ostatnich książek, jakie ja przeczytałam i które były dużym zaskoczeniem dla mnie, bo za autorką samą nie przepadam. Mówię tutaj oczywiście o Jedno po drugim od Ruth Ware i jest to kryminał, w którym e, znajomi z pracy wybierają się razem na wypad na narty do takiego całkowicie odosobnionego domku w górach, w Alpach, tak mówiąc szczegółowo. I e, zaczyna się od tego, że jedna z tych osób ginie, a później jedno po drugim oni są mordowani. I już sama koncepcja brzmi świetnie, ale o dziwo to, jak wykonana była ta książka, bardzo mnie zachwyciło i e, naprawdę jest tak napisana, że ciężko się od niej oderwać i za każdym razem, kiedy kończy się rozdział, my chcemy czytać kolejny. I ja na przykład miałam ogromny problem, żeby tą książkę po prostu zostawić, przestać się nią przejmować i żyć sobie <laughs> dalej. Podczas jej czytania ja naprawdę byłam mega zaangażowana w historię. Mimo że już się domyśliłam w pewnym momencie po jednym zdaniu tego, kto jest zabójcą, to ja nadal chciałam wiedzieć, co tam się jeszcze wydarzy, jak ta akcja pójdzie do przodu i jak cała historia się, tak wiecie, zakończy. Więc tą książkę zdecydowanie Wam polecam. Jak wszyscy mówili, że ona jest nieodkładalna, tak faktycznie taka się okazała i potwierdzam. Kolejną książką jest historia od Anety Jadowskiej. Ciekawe, czy jak pokażę Wam ilustrację ze środka, to domyślicie się, o czym mówię. I oczywiście mówię tutaj o aferze na tuzin rysiów. To jest książka z, z Kronik Sąsiedzkich, książka o Nikicie, którą możemy poznawać wcześniej w Dziewczynie z Dzielnicy Cudów, ale te książki można czytać nawet bez znajomości tamtej serii, bo ja tak właśnie zrobiłam. I tu jest coś po prostu wspaniałego, bo mamy tutaj standardowo dawkę humoru, dawkę cudownych bohaterów, w których nie ma żadnego przesadzenia. Tutaj nie ma wyidealizowanej bohaterki, nie ma jakichś tam milionów kochań, aniołków i takich rzeczy. Tutaj mamy Nikitę, która wręcz stroni od ludzi i ciężko ją polubić, która pomaga swoim sąsiadom, którzy są zmiennokształtni i zmieniają się w rysie. I ten tutaj bohater, którego macie na okładce, to jest Michaś, jedno z dzieciaczków właśnie ich sąsiadów i to są najuroczni- najuroczniejsze, najbardziej urocze stworzonka, jakie e, można by było zawrzeć w książkach, więc ja e, kocham tą serię i e, tak, potrzebuję kolejnej części już. E, I mówię, to jest książka, którą można dorwać wszędzie w audiobooku praktycznie i jest taka, że jak zaczniecie jej nawet słuchać czy czytać, to nie chcecie tego odkładać, bo tam Nikita wyrusza na poszukiwanie ludzi, którzy zaginęli. Więc cały czas jesteśmy, wiecie, w akcji, tam się cały czas coś dzieje, ona cały czas kogoś szuka, cały czas gdzieś tam ktoś ją atakuje i, i, i jest zagrożona i poznaje różne tajemnice, więc to jest mega takie wciągające, mega e, angażujące i na pewno nie jest to pozycja, od której łatwo się oderwać, odejść i zapomnieć. Tak samo zresztą jak ta książka, czyli Księga Axlin, jeden z moich ulubieńców zeszłego roku. Um, w momencie, kiedy już przejdzie się jakiś etap w tej książce, czyli się przetrwa te pierwsze sto stron, gdzie jesteśmy wrzuceni w świat potworów o dziwnych nazwach, które bardzo mocno współgrają z tym, jakie są te potwory. I jak już się przyzwyczaimy do tego i do, dojdziemy do momentu, gdzie jakby akcja zaczyna się kręcić, to tej książki absolutnie nie da się odłożyć i jesteśmy mega zaciekawieni właśnie tym, jak nasza główna bohaterka, która jest kaleką, sobie poradzi w świecie, gdzie życie bohaterów zależy bardzo od tego, czy potrafią sobie radzić z mordowaniem potworów i czy jej misja z wyruszeniem w świat, żeby poznać te potwory, się powiedzie, czy się nie powiedzie, e, jakich innych bohaterów poznamy, no to jest coś, do czego my cały czas, czytając tą książkę, dążymy. To jest coś, <coughs> od czego e, jakby czego chcemy się cały czas dowiadywać. To nie jest tak, że przebrniemy przez jakiś moment i a dobra, wiem jak to się skończy, koniec, dziękuję, papa. Pa. No nie, tak to nie wygląda. Ja na pewno będę sięgać niedługo po kolejne tomy, bo jestem mega zaciekawiona całą tą trylogią. Teraz historia, która pewnie wielu osobom nie przypadła do gustu, a znowu to jest jeden z moich ulubieńców zeszłego roku i to jest Dzika przygoda Christiny Lauren. Książka, która jest przepełniona jakimiś dziwnymi, abstrakcyjnymi sytuacjami, które w normalnym życiu w życiu by się nie wydarzyły. Naszą główną bohaterką Lily jest dziewczyna, która wychowała się na ranczu, które niestety ojciec jej musiał sprzedać i ona w pogoni troszeczkę za marzeniami ojca wyrusza do pracy w miejscu, gdzie oni poszukiwali razem skarbów, takie, takie, takie tam rzeczy. I pojawia się tam jej były chłopak, którego ona razem z jego przyjaciółmi ma oprowadzić po kanionie, a z tego robi się totalna wyprawa w poszukiwaniu skarbów, która, mówię, nie mieści się w głowie, bo niektóre te wydarzenia to człowiek czyta i ma takie pojechałaś. Pojechałaś z pisaniem tego, ale czyta się to naprawdę wspaniale i te wszystkie właśnie dziwne sytuacje, te, te abstrakcyjne momenty nadają tylko i wyłącznie tej historii takiego, takiego kopa, że ją się jeszcze szybciej czyta i jeszcze bardziej się człowiek czuje zaangażowany, przynajmniej ja tak miałam i chciałam się dowiedzieć, jak ta historia się zawiąże i czy faktycznie, wiecie, ta dzika przygoda będzie taka dzika, bo jak się okazuje, tych dzikich momentów tu jest mnóstwo, tylko nie w tego słowa znaczeniu, jaki można pomyśleć.
Dlatego ja tą książkę musiałam tutaj e, Wam pokazać, no bo ja serio przeczytałam ją na raz. Dosłownie, ja włączyłam audiobooka i ja ją poleciałam od początku do końca, więc to jest idealny przykład takiej książki. Jedna z pierwszych książek, które przeczytałam w tym roku i jest to trzynaście. Książka, po której ja miałam kaca książkowego i nie wiedziałam, po co sięgnąć. Mamy tutaj bohatera, który em, jest mordercą i który zasiada w ławie oskarżonych w sprawie o morderstwo, które popełnił, w którym jest oskarżony ktoś po prostu sławny, bo morderstwo dotyczyło kogoś znanego. I e, nasz taki główny, główny bohater jest adwokatem, który zostaje w tą sprawę jakoś wciągnięty. I e, tak, to jest naprawdę interesująca pozycja, bo my od samego początku wiemy, że na ławie e, oskarżonych stoi nie ta osoba. Wiemy, kto popełnił zbrodnię i tylko później w trakcie czytania tej książki dowiadujemy się coraz jakby więcej na temat tej sprawy i dowiadujemy się, co tą osobą kierowało, co ma wspólnego tytuł z tej, tej książki z samą jakby akcją w środku. To jest coś, od czego ja nie chciałam się odrywać, naprawdę. Ja szłam tak naprawdę brać kąpiel specjalnie, żeby czytać tą książkę. Ja jadąc w autobusie potrafiłam, nie wiem, wyjść wcześniej, żeby przeczytać tej, więcej tej książki, niż bym zrobiła to na przykład w domu. Także to, to jest w ogóle szokujące, bo ja nie poświęcam się tak dla książek, naprawdę. Ja nie zostaję dłużej tylko dlatego, że chcę przeczytać książkę. Jeżeli chce mi się spać, to ja potrafię tą książkę odłożyć, a tutaj nie mogłam. Ja się tak zaczytałam, że ja kompletnie nie mogłam się od niej oderwać. Więc e, jeżeli jeszcze się zastanawialiście, czy polecenie Karoliny jest tego warte, to ja Wam tą pozycję polecam, bo naprawdę jest to coś cudownego i e, bardzo dobrze się ten kryminał czyta. Absolutnie rozczulająca książka, która pasuje mi tutaj do koloru ścian, e, czyli Mężczyzna imieniem Ove. Znowu jedna z ostatnich książek, które przeczytałam w zeszłym roku, która powinna się znaleźć w ulubieńcach, ale niestety już nie zdążyłam jej tam zawrzeć. E, historia o mężczyźnie, który po stracie żony chce ze sobą skończyć, ale zostaje mu to przeszkodzone przez sąsiadów, którzy się do niego, do niego, w sensie do niego na osiedle wprowadzają i którzy zaprzyjaźniają się powoli z nim, trochę wbrew jego woli. I jest to absolutnie przepiękna historia. Ja, e, jest strasznie lekko napisana i zresztą mogłam tutaj też dać Normalnych ludzi od tego samego autora, bo też ciężko się oderwać od tej historii i ciężko ją zostawić w spokoju, ale sam wydźwięk taki emocjonalny w tej książce wydaje mi się dużo większy i em, ja trochę się tutaj mogłam z Owem utożsamić. I czasami były takie momenty, że faktycznie to mnie dotykało bardzo mocno. Więc e, historia Owego, jako że jest taka bardzo personalna dla mnie, momentami to była historią, którą ja absolutnie chciałam czytać i będę ją Wam polecać w każdym możliwym chyba filmie, jaki będzie mógł się tutaj pojawiać na kanale, także tą pozycję zdecydowanie, jeżeli mieliście na radarze, to warto po nią sięgnąć. Ona już jest też dostępna w audiobooku, więc e, polecam, bo bardzo dobrze ona też tam wychodzi, bo ja właśnie w takiej formie też tą książkę czytałam i e, no jest po prostu wspaniała. Zostały nam cztery książki i pierwszą z nich jest znowu kontrowersyjna pozycja, bo wiele osób jest jej przeciwnikami i mam tutaj The Inheritance Games, część pierwszą, no bo wiadomo, trzeba od czegoś zacząć. E, to jest pozycja, w której główna bohaterka zostaje spadkobierczynią strasznie bogatego człowieka, o którym ona nigdy nie miała pojęcia i nie wie w ogóle, co może go łączyć z nią, z biedną dziewczyną w ogóle z drugiego końca kraju. I e, kurczę, to jest książka pełna zagadek, książka pełna jakichś dziwnych zwrotów akcji, która ma krótkie rozdziały. Jeżeli jesteście fanami krótkich rozdziałów jak ja, to polecam. E, no nie mogłam się od niej oderwać. Fakt, że te rozdziały były tak krótkie, to stwierdziłam, co mi szkodzi jeszcze jeden. I tak się skończyło, że nagle przeczytałam całą książkę, taki, taki to był jeden rozdział. I e, ciekawa byłam dalszego ciągu tej historii, okazał się jeszcze lepszy, więc e, jeżeli jakimś cudem nie czytaliście jeszcze tej serii, to bardzo Wam polecam. Mam nadzieję, że jak najszybciej wyjdzie trzeci tom, bo też jestem ciekawa, jak to się wszystko zakończy. Um, no, to jest bardzo luźna historia. Ona nie wymaga za dużo od nas, nie wymaga od nas tego, że będziemy musieli się jakoś skupiać albo nie wiadomo jak się poświęcać, żeby ją czytać, więc e, na pewno to jest coś lekkiego, przy czym mówię, nie trzeba się jakoś murzyć nie wiadomo jak, ale można się za to świetnie bawić, więc tak. To samo jeżeli chodzi o Perfect on Paper, to jest książka, przy której świetnie spędziłam czas, przy której e, byłam ciekawa, jak będą się toczyły dalej losy Darcy, czyli naszej głównej bohaterki, która w swojej szkole daje porady miłosne ludziom, którzy nie wiedzą jakby kto te porady im daje, ale liściki są zostawiane w jednej z tych takich szafek szkolnych. No i ona na te listy odpowiada do momentu, aż zostaje ona przyłapana i troszeczkę zaszantażowana przez jednego chłopaka ze szkoły. No i później dalej się kręci cała akcja. To nie jest może jakaś wybitna lektura, jeżeli chodzi o to właśnie, jak dużo prawd życiowych ona ze sobą niesie, ale jest naprawdę wartościową młodzieżówką, przy której e, miło się spędza czas, od której ciężko się oderwać, która czasami może wiele nauczyć, bo tutaj mamy aspekt e, jeden, o którym można się dowiedzieć, mimo że bardzo niewiele osób o tym myśli, więc e, To jest młodzieżówka, myślę, po którą wiele osób, które z tego grona jakby w to grono się wpasowuje, powinno przeczytać, czyli właśnie z młodzieży. Ja też, no nie mogę powiedzieć, że się zaliczam do tego grona, ale zaliczam się do grona ludzi, którym ta książka się podobała. Mam teraz dwie książki z literatury dziecięcej. Jak wiecie, jedna z moich ukochanych książek, czyli Motel Calivista, przepięknie wydana, ma w środku wspaniałą historię, która opowiada o Mii, która razem z rodzicami emigruje do Stanów Zjednoczonych z Chin w poszukiwaniu takiego amerykańskiego snu, w poszukiwaniu lepszego życia, które zostaje im obiecane, jak się okazuje, wiadomo co. E, pracują oni w motelu, w którym są wyzyskiwani, w którym, z którego nie mogą tak naprawdę wyjść i nie może być tak, że zrobią sobie nawet wycieczkę rodzinną i pójdą gdziekolwiek, bo zawsze ktoś w tym hotelu, motelu musi być. Jest ona przepełniona takim, taką radością życia, takim optymizmem życiowym, którego można się, którym można się wręcz zarazić od Mii. E, mamy tutaj historię wielu różnych osób, które są nam wrzucane w różnych sytuacjach też i no, ciężko jest właśnie przestać myśleć o tej historii, bo ona jest czasami aż zbyt optymistyczna. Czasami wiadomo, że takie rzeczy by się nie działy w realnym życiu, ale dają one iskierkę nadziei i głównie dlatego my chcemy przewracać te strony, chcemy czytać dalej i chcemy dalej poznawać historię właśnie tej dziewczynki, która bardzo dużą odpowiedzialność za szczęście rodziny bierze na siebie i walczy o to, żeby właśnie e, osiągnęli oni to, czego chcieli pierwotnie lecąc do Stanów Zjednoczonych, więc bardzo Wam tą książkę polecam. Ona też nie jest jakaś mega gruba, wiecie, to jest literatura dziecięca, więc ją się ekstremalnie też szybko czyta, więc to zdecydowanie jest książka na jeden wieczór, jeden dzień, jak wolicie, ale naprawdę wartościowa lektura. I Nevermore, który stoi na mojej biblioteczce, trochę zapomniany, bo jest przykryty jakimiś tam innymi rzeczami, ale y, absolutnie pokochałam tą serię, chyba dwa lata temu ją czytałam i świetnie się bawiłam przy niej, bardzo szybko się przez nią brwnie, brwnie, <laughs> brnie. Ciężko ją odłożyć, ciężko nie zaangażować się w historię Morrigan, która od samego początku jest trochę skazana na porażkę, jako że jest dzieckiem, które urodziło się w taki dzień, że wszyscy uważają ją za przeklętą i jeżeli w jej nawet nie bliskiej, ale jakiejś tam okolicy coś się dzieje, to cała wina jest zrzucana na nią i w dzień swoich urodzin, w których teoretycznie powinna zginąć, zostaje ona zwerbowana do właśnie szkoły i do tego miejsca Nevermore, do którego zostaje zabrana i tam poznajemy jej dalsze losy. Ta książka jest bardzo mocno często porównywana do Harry'ego Pottera i ja wolałabym tego uniknąć, ale muszę przyznać, że sam taki, e, sama taka atmosfera tej książki i fakt, że te części poznajemy razem z dorastaniem bohaterki, to to jest coś, co faktycznie jest podobieństwem do Pottera i faktycznie tu jest coś takiego, że ten świat jest inny. Tutaj mamy historię, której ciężko jest porównać do czegokolwiek, jeżeli chodzi o samą fabułę, o rodzaj magii powiedzmy, o tego typu wszystkie kwestie. To jest ciężkie do przyrównania i ciężkie do w ogóle jakiejkolwiek oceny negatywnej, bo ja byłam zafascynowana tym światem. Byłam zafascynowana samą Morrigan, która bardzo dobrze jest tutaj opisana, zarówno ona, jak i jej nauczyciel, który jest trochę, trochę dziwnym człowiekiem, <laughs> powiedzmy sobie szczerze, ale mimo wszystko jest to bardzo fantastyczna historia, przy której można się poczuć jak taki typowy dzieciak, który pierwszy raz dostaje jakąś książkę i chce przebrnąć od początku do końca i od razu sięgnąć po kolejną część, to to jest właśnie ten rodzaj historii i polecam Wam bardzo mocno. Jeżeli jeszcze nie czytaliście Nevermore'u, to e, na co czekacie? Halo? I to by było na tyle, jeżeli chodzi o książki takie typowo do przeczytania na raz, może dwa, których nie chce się odkładać, które chce się poznać od początku do końca. Jeżeli Wy macie jakieś takie pozycje, które chcielibyście mi też polecić, to czekam na nie w komentarzach. Zapraszam Was też do subskrybowania kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, i do obserwowania mnie na Instagramie. A tymczasem dziękuję już Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmiku. Cześć!